Mamy już informację, jak to było o godzinie ósmej, czyli tak, sto procent przedszkoli strajkuje, wszystkie przedszkola są zamknięte, zasady to już omawiałam wczoraj, w jaki sposób rodzice mogą zdobyć to usprawiedliwienie. Jeżeli chodzi o szkoły, nadal trwa strajk, z wyjątkiem szkoły w Działoszynie, gdzie tam tylko kilkoro nauczycieli strajkuje. Wobec tego pani dyrektor już prowadziła normalne lekcje zgodne z planem i w szkole podstawowej numer cztery, gdzie o ósmej rano było dwanaście nauczycieli strajkujących, a siedem przystąpiło do pracy, więc też w ograniczonym zakresie trwają lekcje. W pozostałych szkołach i w liceum podejrzewam, że podobnie, bo nie rozmawiałam jeszcze dzisiaj, ale tak widzę, że sześć osób strajkuje, więc pewnie tak jest jak w ubiegłym, jak wczoraj. Natomiast w pozostałych szkołach jest strajk i działają świetlice, także dzieci mogą przychodzić na świetlicę, z tym, że tak, w jedynce jest trójka dzieci pod opieką szkoły, w trójce trójka dzieci, w piątce szóstka dzieci, w pozostałych na godzinę ósmą jeszcze dzieci nie było, może teraz jakieś do świetlic się zgłosiły. No i dla nas najbardziej istotną sprawą to jest sprawa jutrzejszych egzaminów. I tutaj y, może powiem, jak te egzaminy w ogóle wyglądają gimnazjalne. W środę o dziewiątej y, jest to egzamin z historii i z wiedzy o społeczeństwie, a o jedenastej z języka polskiego. W czwartek o dziewiątej piszą y, dzieci część przyrodniczą, a o jedenastej część matematyczną. I w piątek, który jest najbardziej trudnym dniem tutaj, bo te egzaminy, o których mówiłam, te wcześniejsze, mogą się odbywać na salach gimnastycznych, natomiast w piątek są języki obce, więc nie jest to możliwe i muszą być dzieci podzielone na grupy, zwłaszcza że zdają na przykład i niemiecki, a inne angielski. I o dziewiątej jest ten język, ta wersja podstawowa, a o jedenastej uczniowie mogą też niektórzy z tych, którzy bo podstawową piszą wszyscy, a część może jeszcze pisać język rozszerzony, więc o jedenastej zaczyna się ten język obcy rozszerzony. Dodatkowo jeszcze powiem, że przy każdym z tych egzaminów są określone, ile minut się pisze, ale też są, jest wydłużony czas dla uczniów ze specjalnymi potrzebami, na przykład dla dyslektyków i tak na przykładzie jutro historia i W O S sześćdziesiąt minut, a dzieci z wydłużonym czasem do osiemdziesięciu minut. Więc to są wszystkie te rzeczy, które komisje egzaminacyjne muszą uwzględniać. No i mamy taką sytuację. Szkoła numer cztery jutro I w środę i w czwartek ma rekolekcje, więc uczniowie nie piszący egzaminów idą na rekolekcje i później rodzice ich odbierają z kościoła już do domów. A gimnazjaliści, jest ich sześćdziesiąt dwa w tej czwórce, piszą egzamin. W piątek nie ma w ogóle lekcji, działa tylko świetlica i gimnazjaliści piszą egzamin. W Działoszynie w środę i czwartek są lekcje plus egzamin dla gimnazjalistów, a w piątek działa tylko świetlica i jest egzamin językowy. W szkole podstawowej numer trzy tam trwa strajk, więc w środę i czwartek działa świetlica i piątek też działa świetlica, a gimnazjaliści, tutaj mamy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć osób, piszą egzamin. Czyli nie ma żadnych tutaj lekcji, no bo trwa strajk. I pozostają nam dwie szkoły. Szkoła w Porajowie, działa świetlica przez wszystkie te dni i gimnazjaliści piszą egzamin. I w, podobnie jest w szkole podstawowej numer pięć, działa świetlica, a gimnazjaliści piszą egzaminy. Tutaj dyrektorzy wymieniają się tymi nauczycielami, właściwie zastępcami dyrektorów, tymi niestrajkującymi, bo większość nauczycieli we wszystkich tych szkołach strajkuje. I sięgają też tutaj po osoby spoza szkół, które mają przygotowanie pedagogiczne, bo chcemy, żeby jednak te egzaminy się odbyły. No, co nie zmienia faktu, że strajk trwa nadal i oczywiście z wielk-, z wielkim zainteresowaniem wszyscy, a też nauczyciele śledzą, co się dzieje na górze. Już tam słyszeliśmy, że wystąpił chyba pan Broniarz, ja tego nie widziałam, ale już tu mi dyrektorzy przekazali, gdzie tam zasugerował powołanie jakiegoś mediatora, więc z wielką nadzieją wszyscy patrzymy, żeby to się powiodło. Niemniej, jak widzimy, nie, nie odpadają tutaj z tego strajku nauczyciele. I tutaj zwłaszcza się martwimy tymi przedszkolami, tak? Bo tutaj chodzi o opiekę nad tymi maluchami i rodzice mogą w pewnym momencie stracić cierpliwość. W każdym razie no, wszystkim życzymy, żeby to się jak najszybciej zakończyło. No, z powodzeniem i dla nauczycieli, i myślę, że rodzice też by byli za tym.